Ile razy zapomniałeś, że wstawiłeś wodę w czajniku lub garnek w swojej kuchni i zaczęło śmierdzieć w całym domu? Mamy na to rozwiązanie. Poznaj meross czujkę dymu, która wykryje dym szybciej niż ty. W zestawie znajdziesz instrukcję obsługi, sam czujnik naszego dymu, baterię do niego, Wi-Fi hub oraz do niego ładowarkę. Tak prezentuje się nasz czujnik. Z tyłu wkładasz do niego baterię. Tutaj masz też uchwyty montażowe do naszego czujnika. Tak prezentuje się nasz czujnik po założeniu baterii. Widzicie? Miga czerwone kółeczko. Zobacz, w jaki prosty sposób skonfigurujesz nasz czujnik w swoim telefonie. Klikasz inteligentny czujnik, wybierasz nasz czujnik dymu, następnie huba, z którym masz sparowany nasz czujnik, czyli MSH300. Klikasz następny, następny, wersję Apple HomeKita i musimy zeskanować teraz kod. Klikamy dodaj do domu, mostek się konfiguruje. Wchodząc w aplikację w nasz czujnik, możesz przeprowadzić test alarmu. Test alarmu kuchnia. Rozpocznie się test alarmu. W ten oto sposób mamy prawidłowo skonfigurowany czujnik dymu. Rozmieść czujniki dymu w swoim domu i śpij spokojnie. Czujnik dymu współpracuje z Apple HomeKit oraz SmartThings. Jeżeli będziesz chciał umieścić czujniki w innych miejscach w swoim domu, to możesz dokupić takie same czujniki. Inteligentny czujnik dymu wysyła natychmiastowe powiadomienia na Twoją aplikację, gdziekolwiek jesteś. Zadbaj o bezpieczeństwo wszystkich domowników, zanim będzie za późno i zakup czujnik dymu w firmie Bonmario. Cena w komentarzu.